Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w Battlefield trzy. Tutaj sobie tylko zmienię drużynę i zaczynamy. Ja jestem Kexon, a to jest motor. Tak jest, motor. Zakupiłem sobie premium. Jak miałem tą przerwę tygodniową, miałem komputer w naprawie i nadal nie naprawili błędu. Niestety, jak ktoś będzie chciał wiedzieć więcej, to nawet mogę poświęcić temu jakiś materiał albo coś, bo to jest naprawdę pogrzana sprawa, taki niefart mi się... A tam potem można... Po prostu miałem niezłego pecha. Dobra, ale nieważne. Nie o tym jest mowa. Zjeżdżaj, ziom. Ktoś jeszcze? Ktoś, kto, który chętny? Cofamy. Ja tu go dychy. O, kurwa. O. Chciałem tak grzecznie, a tu jeb. <laughs> Nie ma drzwi. Dobra. O, fuck it. Da radę to? No. Widzę, że mnie tutaj ktoś strzela. Nie, co się dzieje? Da radę? Może na jednym kole? O kurczę, i padłem, a tam dwóch obok mnie na motorze było z przodu. Niedobrze, jak czwarte miejsce, jeden, jeden, sto punktów, czterdzieści dwa pingu. Elegancko, i o to chodzi, motherfucker, yo, yo, yo. Dobra, tutaj technikiem w sumie. I, i, i to, i, i, i. Coś tutaj się dzieje, za dużo się dzieje. I przez to nie wiem, co się dzieje. Spróbuję może. Nie. Wsiądziemy. Tutaj padł. No, przejmuj flagę. Gdzie? Kurczę, tutaj. Myślę, że koleś trochę dostał. A, a my z jakimś... A nie, z flagą jedziemy, okej. To teraz pewnie wszyscy na nas będą chcieli. Mm-mm. Dobra, padł. Jedziesz?
Tamten cały czas... O, dobra, asystę chociaż dostałem. Jazda, jazda, ziom. Czy tutaj pilnujesz flagi? Co jest? <laughs> W ogóle na razie nie ogarniam tego trybu z tymi flagami, więc... Wiem tylko, że nasz koleś ma flagę i tyle i się kręci. Chyba ją trzeba dać do naszej bazy, ale on tego nie umie zrobić. Dlaczego to nie wiem. Już trochę mnie to nudzi. Koleś. No idź tą flagę odnieść. Nie wiem jak, ale idź odnieść. Nie oddałeś? Dobra, nie wiem, jedź. Jedziesz czy nie? Tam ktoś był? Nie. O, my by go. Tak jakby. Już tutaj nam walą nas z tyłu. Skaner okolicy mam odblokowany. Potrzebne są naprawy. Dokładnie. Mechanik. Widzę tutaj koleś pojechałeś ostro. Nara. Dobra, padło dwóch. O to chodziło. Skilla jeszcze aż tak nie utraciłem, ale zaraz pewnie utracę, bo dawno nie grałem, miałem trochę przerwę. To taki dźwięk, to, to, nawet jeszcze nie rozkminiam nowe dźwięki, dla mnie nowe wszystko, te flagi, motory. Czy to jak to tam nazywa, te mm, cross, motor, motor cross. Fuck yeah. Dobra. No, ślepa uliczka. Że tak to powiem, dobra, dobra, mam kurde katar. I dlatego jest niedobrze. Dzz.
Kurde, snajper. Bo też tak wyszedłem trochę. Aj, dubisz. Jacy Niemcy w ogóle. W chuj Niemców tutaj gra, widzę. Weźmiemy sobie snajpera. Tutaj postawimy sobie znacznik. I to główienko takie. To nam będzie wykrywać wrogów. Yep. Mm, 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 mm. Słyszę motor. Udało się go zabić. A ja gdzieś muszę jakąś fajną kampówę znaleźć albo coś. Żeby podziałać trochę z tej snajpery, bo inaczej to jak tak będę na polu bitwy, to im gówno zrobię. Kurde, z Q B Z tam jest jakiś Cyrus. Cyrus B. B, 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 B. Ej, jak sobie już opadłem pewnie drugie, trzecie miejsce. No, drugie. O. Albo, albo koleś w tej wodzie. Mm. Okej, jeszcze raz spróbujemy sił snajpera, bo na razie... Czy, czy ten prąd mnie ściąga do przodu? Nie jest to więc takie wrażenie. Co on kucnął? Tam się już położył. Dobra, nieważne. Jakiś pojazd tam jest przed nami, w tamtą stronę. O, i ktoś... Ło, ale wybuch. I ktoś jest tutaj, tam. Pobiegł ktoś. Dobra, padł. G G. Usłyszałem, jakby ten żołnierz powiedział G G. Ale to niemożliwe. Dobra. Mm-mm, tam się jara wszystko. Tam też. I tam, i tam. <laughs> Dobra. Mm-mm, mm-mm. Nice. Taka wyskocznia zajebista. Tam mój. O. Gdzie jest ten, ten, ten taki... Ten motor.
Okej. Okay. Tutaj ktoś wylądował. To, to raczej mój. Tam chyba nie ma nikogo, nie widzę. A, mo, a może, może, może? Są. Czyżby ich rozwalili? Ta, tutaj jest. Kurde, tak teraz cięż. Nie trafiłem. Po, pobiegł w tamtą stronę. Znów nie trafiłem. Daję ciała. Już nie trafię. <laughs> Hmm. Kurde, tego tyle tutaj jest, że aż mnie oczy bolą. Nie chciałem. Dobra, udało mi się w końcu kogoś trafić. Tam ktoś jechał? Tutaj się trochę dzieje. Aż takiej złej kampówy to ja nie mam. Nie, nie udało mi się niestety trafić. Pewnie niedługo mi się skończyła ammo. Czołg. I helikopter. Nie, to jest raczej nie do zdjęcia. Nie no, dla chcącego nic trudnego, nie, ale to mój biegnie twardo. O, prawie mojego tutaj zabiłem. Ale obroniłem, mam nadzieję, w jakiś sposób pomogę, żeby moja drużyna sobie... Już myślałem, że tam ktoś spadł? Nie, dobra. Obracamy się w kole. Może to być trochę nudne, ale... Ale nic nie poradzę, jakoś tutaj muszę. No chodzi, mogę iść na pałę, ale to generalnie szybko padnę i tyle z tego będzie.
Ach, i na sam koniec spadłem. <laughs> Zacnie. Dobry meczek, myślę, że jeszcze twój zespół wygrał elegancko. Które miejsce mam? Trzecie? O nie, siódme. <laughs> Trochę cienko, ale nie tak źle. dziewięć na trzy, tysiąc czterysta dziewiętnaście punktów. Już niedługo będzie siódmy orzełek. No i to było tyle. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrybować mojego kanału. O, jeszcze jakiś skaner okolicy, elegancko. Dobra, niech to się tutaj skończy. Dobra, dzięki, cześć, na razie.